Rafał, wielki finał przed nami, a w nim trzy pary. I czy według ciebie to są zasłużone pary w tym finale?
Na pewno zasłużone. Każda para, która by doszła do finału, no to ciężką pracę wykonała przez te 3 miesiące, więc każda jest w odpowiednim miejscu w tym czasie.
Mhm. Mamy Adę, mamy Filipa i mamy Marysię. Każdy doszedł inną drogą, można trochę powiedzieć. Każdy też czarował inaczej widzów, prawda? Jakbyś miał właśnie ich tak określić, czym ciebie ujęli poszczególni uczestnicy?
Każda z tych osób zaczynała z innego też pułapu, więc każda robiła postępy. No to jest normalne, jeżeli jesteś na sali treningowej i spędzasz na niej, tak jak dzisiaj powiedział Tomek, że po 10 godzin dziennie, no to jest mnóstwo czasu, więc no wiadomo, że każdy gdzieś ten postęp robi. Jeden robi szybciej, drugi trochę wolniej, więc uważam, że te trzy osoby, które wystąpią, trzy osoby, bo też są tancerze, ale mówię o gwiazdach, to będzie naprawdę ciekawie, ponieważ i będzie dużo na pewno emocji, dużo humoru i dużo też takiej młodzieńczej energii, więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o finał, to będzie naprawdę zjawiskowy.
Masz swojego faworyta?
No wiesz dobrze, że nie mogę tego powiedzieć.
No wiem, ale masz.
Czy mam faworyta? Nie, nie powiedziałbym, że mam faworyta, ponieważ finał jest tak magicznym momentem, że wszystko się może zdarzyć. Wiadomo, że jedni mają większe poparcie u widzów, drugi trochę mniejsze. Wszystko mi się wydaje, że będzie zależało od tego momentu właśnie za tydzień w niedzielę, jak te pary po prostu zaprezentują się w swoich freestylach, na które już po prostu z niecierpliwością czekam. Wiem, że nie ma możliwości, że wszyscy mogą to wygrać. Na pewno będzie tylko jeden wygrany. No, a kto będzie, no to sami się musimy przekonać za tydzień.
Ada oczarowała tak naprawdę swoją metamorfozą, bo wszyscy myśleli, że to będzie taka maskotka tego programu, będzie śmieszyć i tak dalej, będzie fajnie do pewnego czasu, a tu się okazało, że ona zaczęła pracować i faktycznie zaczęła osiągać coraz lepsze wyniki u was, u widzów. Czy to jest taka największa metamorfoza tego programu?
Wydaje mi się, że tak, że zdecydowanie jakby taki widać progres przemiany. Nie mówię też tutaj o tańcu, tylko też o jakby o osobowości, o tym, że gdzieś tam patrzyliśmy, że gdzieś tam cały czas za tą maską kabareciarki, tak mogę tak nazwać, no tak mogę nazwać, osoby, która pracuje w kabarecie, aktorki kabaretowej, tylko znaliśmy ją z tej strony, właśnie z tej sceny, a tutaj pokazaliśmy właśnie różne oblicza, pokazała Ada i pokazuje nam w tym programie i to jest fantastyczne, że te przemiany są bardzo istotne w tym programie i dlatego też wydaje mi się, że chyba Adrianna znalazła się w finale, że widzowie po prostu zaczęli, że to jest osoba, która po prostu pokazuje swoje różne oblicze.
I wykorzystuje dobrze swoją szansę przy kolejnych odcinkach. Z kolei Filip robi takie mini spektakle w tym tańcu. On nie tylko chce dobrze zatańczyć, ale on przede wszystkim chce pokazać sztukę w tym tańcu.
No już jest na takim poziomie, że może już jakby takie sytuacje wykorzystywać i to jest właśnie piękność w tańcu, że nie tylko kroki i technika, tylko historia. To jest jakby coś fantastycznego, że można się znaleźć już na takim poziomie, że możemy właśnie wprowadzać właśnie takie elementy, tak jak dzisiaj było widać solówkę, gdzie po prostu tańczył, nie jakby wykonywał kroki, tylko tańczył z duszy i to jest właśnie coś fantastycznego. To już jest jakby trochę taki wyższy level wtajemniczenia, dokładnie, więc no jak widzicie, no, to jest tak, że no, każdy pokazuje się z różnej strony i jakby też na innym poziomie.
Tajemniczenia.
No i są, i tak jak mówię, no są zwolennicy, którzy po prostu za tym idą, a są tacy, którzy chcą zobaczyć właśnie Adriannę, która po prostu tak, pokazuje na przykład dzisiejszą sambę, która była po prostu, dla mnie była fajna, taka sofcik, lekka, miękka i ja nie musiała po prostu wow, petarda wyskakiwać z pudełka, tylko po prostu stanęła sobie, tutaj sobie siup, zrobiła tu rączką, więc takie rzeczy też ludzie kochają.
Dużo mówiło się o powrocie Agnieszki Kaczorowskiej do programu. To było no, kontrowersyjna decyzja, jeśli chodzi o Agnieszkę, ale się okazało, że jednak jej powrót do programu był udany, jakby nie było.
No, to jest fantastyczna tancerka i świetna trenerka, jak widać na załączonym obrazku. No i to było gdzieś tam na pewno w świadomości produkcji świadomy ruch, ponieważ no, wiedzieli, że na pewno jakość tańca na pewno będzie wspaniała i jak widać na parkiecie to wszystko tak było.